Wow, ale mega miejsce odkryłam. Nie no, siostry mi nie uwierzą. Jak zobaczą to miejsce, ło, to będą tak zdziwione jak ja. Dobra, koniec gadania, pędzę po dziewczyny. Ej, bajka, po co nas tutaj ściągasz? Co chciałaś nam pokazać? O, tutaj stoi tylko jakaś stara maszyna, nic specjalnego. Jak zwykle zawracasz nam głowę. Pewnie masz ochotę znowu na jakieś durne zabawy. Nie, dziewczyny, no słuchajcie, przyjrzyjcie się lepiej. To jest jakaś wielka skocznia albo rampa do treningów i wygląda na opuszczoną, jakby nikt tutaj nie trenował, ani tym się nie zajmował. I tak sobie pomyślałam, może my tutaj potrenujemy? Yy, no faktycznie, tutaj jest jakaś droga. Ej, faktycznie, no masz rację. Tutaj chyba trenowały jakieś samochody wyścigowe. Ej, dziewczyny, ale to jeszcze nie koniec. Zaraz podlecę do góry, no i opowiem wam, co tam jest na samej górze. Wiecie co? Tutaj jest taka wielka rampa do wyskoków. Wow, ale będziemy mogły trenować. Ej, bajka, czekaj, już do ciebie lecę. Ej, no miałaś rację. To jest ze skocznia. O, już nie mogę się doczekać naszych akrobacji tutaj. Ej, spójrzcie na mnie, teraz będę zjeżdżać. I zeskakuję do was na dół, dziewczyny. Ła, lecę! O, udało mi się wylądować, ale to było super. Ej, dziewczyny, teraz wasza kolej. Pchi, jak ty sobie poradziłaś, to ja na pewno też dam radę. O, i zobaczysz, jak tutaj wyląduję. No to lecę do góry, dziewczyny. Woo! Wow, ale tutaj jest wysoko i z daleka wszystko dokładnie widać. Dziewczyny, przygotujcie się, już do was spadam. Hop! I jestem na dole. <laughs> To była super zabawa. Tak zachwalacie tę rampę, że też idę spróbować. To lecę na górę. Wow, faktycznie jest mega wysoko, ale my atomówki damy radę. Hopa! I jestem na dole, już tutaj z wami. E, wiecie co? Ale jak byłam tam na górze, to widziałam, że jakieś auto się tutaj zbliża. No nie wiem, może do niego właśnie należy ta przyczepa. Ej, no chyba nic nam nie zrobi, przecież jej nie uszkodziłyśmy.
Ej, a co tutaj się dzieje? Hej, dzieciaki! Ej, nie powinnyście być w domu? Kto wam pozwolił wchodzić na moją rampę? To nie jest miejsce dla takich małych dziewczynek. Hi, my jesteśmy super bohaterki i sobie poradzimy w każdych warunkach. A ta przyczepa stała sama, nikt jej nie pilnował. Tak, stała sama, ale należy do mnie, no i do takich innych samochodów wyścigowych, które tutaj trenują i się przygotowują, a wy bez pozwolenia tutaj weszłyście, no i trenujecie sobie. No dobrze, proszę pana, ale niczego nie uszkodziłyśmy, naprawdę, już więcej tego nie zrobimy. A poza tym powiem panu, że zabawa u góry na tej rampie była super. No to cieszę się, że wam się podobało, ale wiecie co? Następnym razem to poczekajcie na mnie, ja was tutaj wpuszczę. A poza tym teraz to już zmykajcie do domu, a jutro możecie tutaj przyjść o tej samej porze i zobaczyć, jak Zygzak McQueen tutaj trenuje. Wow, Zygzak McQueen? Ta najlepsza wyścigówa? Nie, no to proszę pana, na pewno tutaj będziemy jutro. Prawda, dziewczyny? <laughs> Wow, ale atomówki miały dzisiaj przygodę. Trenowały na rampie Mańka i Zygzaka McQueena. A wy, kochani, lubicie atomówki? Jeśli tak, no to kciuk w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia. Pa, pa!